Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej, pierwszej konferencji prasowej w nowym, że tak powiem, układzie władz PiSu. Chcę Państwa poinformować, że od 29 października jestem pełnomocnikiem PiSu w Bytowie. Na nasze pierwsze spotkanie zaprosiliśmy Państwa, żeby pokazać te struktury PiSu, które się od nowa tworzą. W moim obecności mam tu kolegę Wacława Pomorskiego, który jest jednym z pierwszych założycieli, czy pierwszym pełnomocnikiem PiSu w Bytowie był. No i koledzy Waszkiewicz i Dykier, którzy są od początku w PiSie i którzy są jakby ciągłością PiSu w nowej sytuacji, którą mamy w Bytowie. Jak te początki PiSu wyglądały, to chciałbym, żeby kolega Wacek coś powiedział.
<laughs> Chciałem powiedzieć, że od 80 roku jestem silnie związany z prawicą. Jestem autorem kilku tomików poezji, w tym wierszy drukowanych w stanie wojennym, w kraju i za granicą. Wydałem też obszerne fragmenty swoich dzienników z lat 80. do czasu Okrągłego Stołu i nawet później. Pierwsza część była w cieniu komuny, zapiski na gorąco, a drugą część starałem się rzucić w odcinkach do Dziennika Bałtyckiego. Tam były ponad 30 odcinków, a reszta czeka na wydruk książkowy. Swego czasu też byłem członkiem Porozumienia Centrum, a nawet przez pewien czas przewodniczyłem w Słupsku temu porozumieniu, jak również i Komitetowi Obywatelskiemu Województwa Słupskiego Solidarność Słupską. W roku 2001 zainicjowałem w Bytowskiem powstanie Grupy Inicjatywnej Prawa i Sprawiedliwości i liczyła ona wtedy około 30 członków i sympatyków. Zorganizowałem cykl spotkań, co odnotowywała prasa lokalna, jak i wojewódzka. W wyniku tych działań otrzymałem pełnomocnictwo na teren miasta i gminy Bytów przez panią Jolantę Szczepińską. Byłem też współorganizatorem udanego spotkania przedwyborczego na Zamku Bytowskim z byłym posłem na Sejm, panem Jarosławem Kaczyńskim.
Wtedy z byłym posłem.
Tak. Później powołałem grupę roboczą celem przygotowania struktur partii do zbliżających się wyborów samorządowych. W wyniku ostatecznych rozmów koalicyjnych ze wspólnotą samorządową, tutaj Jurek też był jednym z sygnatariuszy, w dniu 24 lipca 2002 powołaliśmy bez głosu sprzeciwu ugrupowanie wyborcze pod nazwą Wspólnota Samorządowa Prawo i Sprawiedliwość. To byłoby krótko na ten temat.
Mam tutaj również zdjęcia z tego pierwszego spotkania. Gdyby to ktoś chciał zobaczyć, to jest tutaj. Było to pierwsze spotkanie w Miejskim Domu Kultury. I tutaj również jest ta pierwsza grupa nasza. Był wśród niej, powołałem Henka Wiczkowskiego, była tam również pani Alicja Potiuk, pan Stefan Witak oraz pan Waldemar Iniarski.
Mieszkańcy naszego miasta i gminy włączą się w budowanie niejako od nowa, choć na starych, doświadczonych, no i oczywiście również i młodszych kolegach po tym trudnym, trudnym okresie ostatniego pół roku działalności bytowskiego PiS-u. Nie chcemy krytycznie odnosić się do kolegów, którzy opuścili PiS, ale to była ich suwerenna decyzja. Do tych jeszcze powodów myślę, że będziemy mogli wrócić. Dzisiaj mamy około kilkunastu członków. Część z nich jeszcze jest weryfikowana, ponieważ no, muszą być decyzje ostateczne.